One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Well, let me tell you about some chicks that I know.
Cześć, witajcie, z tej strony Ilusion. Dzisiaj chcę wam zaprezentować mod o nazwie The Lion King Mod. A więc The Lion King Mod jest to modyfikacja, która dodaje nam do naszego Minecrafta nowy świat, a co wiąże się z tym różne itemy, biomy i tak dalej. Na biomach równinnych, takich jak bagna, czy też tu, tutaj jak widzicie sawanna, możemy spotkać taki oto budynek. W środku jest lew, który sprzeda nam bilety, lecz jak to wszystko, jak to zawsze bywa, nic nie za darmo. Więc klikamy na niego prawym, a on pisze, że sprzeda nam bilet, jeżeli damy mu sztabkę złota. No to spotykamy się zaraz, jak wydobędziemy tą sztabkę złota. Okej, już mamy tą sztabkę złota, więc możemy kupić nasz bilet. Jak widzicie, podziękował nam oraz sprzedał nam bilet. Teraz możemy wejść do środka. I jak widzicie, mamy wielki portal przed sobą, mamy siedzenia, tak jakby w kinie, ale mamy też ukrytą skrzynkę. A w tej skrzynce możemy spotkać Ticket Lion Feet, Apple oraz miski. Buty oczywiście nie dają nam żadnej obrony, ani żadnej specjalnej ee, skoczności czy coś w tym stylu. Są to po prostu buty dla wyglądu. Ok, więc możemy już przejść przez portal. Klikamy nasz, naszym biletem na prawym przyciskiem myszy na portal i otwiera nam się portal, więc wejdźmy do niego. Ok, przeniosło nas na świat The Lion King. Jak widzicie, świat jest naprawdę, naprawdę epicki. Mamy tutaj na start skrzynkę z książką z questami, także możemy wykonywać różne zadania. Mamy tutaj także nowe moby, naprawdę świetny mod. Naprawdę, tutaj mamy nosorożca, naprawdę to jest znakomity mod. Jest tutaj dużo, dużo, dużo biomów, więc możemy spotkać naprawdę coś, czego się nie spodziewamy. Ale reszta to już zależy od waszej spostrzegawczości i innych e, waszych zalet, aby rozpoznać się z tym mod, mm, modem. Więc jeżeli ten film wam się spodobał, dowiedzieliście się czegoś dzięki mnie, tak to zostawcie mi łapkę w górę, a jeżeli chcecie zostać na dłużej, zasubskrybuj mój kanał. Także to tyle. Dzięki, cześć i na razie.